Aby lepiej zrozumieć, musisz wiedzieć, że dorastałem w świecie telewizji i rozrywki. Jako małe dziecko kochałem filmy i opowiadanie historii. Więc gdy dorastałem, zdałem sobie sprawę, że może chciałbym zostać reżyserem telewizyjnym. Poszedłem na studia w tym kierunku i miałem szczęście, że mogłem poślubić moją ukochaną z liceum, założyć rodzinę i dostać pracę w telewizji w jednej z głównych stacji. To była wielka frajda i powiem wam, że każdy dzień w pracy był dniem, w którym mogłem się uczyć, rozwijać, pracować z wspaniałymi producentami, wielkimi talentami, celebrytami, ludźmi z całego świata. Było to coś, w czym byłem całkowicie zanurzony i co kochałem, naprawdę kochałem. Nawet dziś z naszą agencją kreatywną kocham to. Jednak, gdy robisz coś, co kochasz, jest pewna cena, którą płacisz. Czasami ceną, którą płacisz, jest to, że osoby, które kochasz, nie dostają całego ciebie. Niestety, to właśnie mi się przydarzyło. Po narodzinach naszego pierwszego dziecka, potem drugiego, trzeciego i czwartego, mój biznes zaczął mnie zabierać na cały świat. Zamiast być tam i być najlepszym ojcem, jakim mogłem być i najlepszym mężem, jakim mogłem być, stałem się właściwie nieobecnym ojcem i mężem. To nie było celowe. Wcale nie było celowe. Jeśli mogę to tak ująć, jak pewnie wielu mężczyzn, byłem nieświadomy. Naprawdę bardzo nieświadomy tego, co się działo, ponieważ czułem, że robię wszystko, co trzeba. Wychodzić, ciężko pracować, robić coś znaczącego i wartościowego, coś, co przynosi radość sercu, a potem przynosić pieniądze do domu, płacić za ładny dom, ładny samochód, prywatną szkołę. Wszystkie te rzeczy, do których ludzie dążą, nie zdając sobie sprawy, że może jednym z najcenniejszych darów, jakie mogłem dać mojej żonie i dzieciom, była moja obecność. Wtedy pojawiła się pewna okazja. Mój przyjaciel pracował w przemyśle filmowym i szczególnie produkował dokumenty, które odniosły wielki sukces. Zaproponował mi udział w kolejnym projekcie dokumentalnym. Pamiętaj, że dokumenty są super i są inną formą mediów, podobną do filmów, ponieważ wkładasz w nie całe swoje serce. Całkowicie się w nie zanurzasz, a potem, gdy już je wyprodukujesz, przychodzi czas na dystrybucję. W dystrybucji promujesz je, starasz się dotrzeć do jak największej liczby rynków, starasz się przeprowadzić produkt przez jego naturalne życie, a potem produkujesz kolejny i robisz to ponownie.
To różni się od pracy produkcyjnej, którą wykonywałem, gdzie ciągle byłem w trasie. To było coś, w co mogłem się wgryźć. Może być bardziej domowy, może być lepszym tatą, może być lepszym mężem, a także było to dochodowe, potencjalnie bardzo dochodowe. Rozpocząłem więc projekt dokumentalny i jak się okazało, kluczowa była nie tylko produkcja, ale i dystrybucja. Znaleźliśmy dystrybutora w Nashville, który powiedział: przyjedź do Nashville, kochamy twój produkt, chcemy cię wspierać, chcemy to wprowadzić na rynek. A przy okazji mam dla ciebie dużą niespodziankę. To może naprawdę, naprawdę zadziałać. Pamiętam, że tego ranka dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku wsiadłem do samolotu z moim najlepszym przyjacielem Timothym Greenwich, jednym z najlepszych gospelowych wokalistów na świecie, świetnym producentem muzycznym, który pracował z największymi nazwiskami w rozrywce. Jest niezwykle utalentowany. On też leciał do Nashville. Siedzieliśmy obok siebie i około dwadzieścia minut po starcie zacząłem czuć się dziwnie. Nie mogłem tego dokładnie określić, ponieważ to było takie dziwne. Latałem cały czas, więc nigdy nie byłem chory, nigdy nie miałem choroby powietrznej, nic z tych rzeczy. To było dziwne, jakby wszystko się zaciskało wokół mnie, jakby coś mrowiło, jakby wszystko falowało. Pamiętam, że myślałem, nie, nie jestem chory, nie jestem chory, ale coś było nie tak. Stało się to na tyle poważne, że zwróciłem się do Timothy'ego i powiedziałem: Timothy, coś jest nie tak. I to było ostatnie, co powiedziałem, zanim moje oczy przewróciły się, moje ciało zwiotczało, a moje serce przestało bić. Na początku Timothy pomyślał, że żartuję. Wiecie, zawsze żartowałem, jakby to był żart z martwym ciałem w samolocie. Ale prawda była taka, że gdy mnie szturchnął, zorientował się, że coś jest poważnie nie tak. Nie znał R K O, ale znał uciski klatki piersiowej, więc zaczął je robić. Timothy to duży facet, a dla tych, którzy mnie znają i moją irlandzką krew, mogą pomyśleć, że jestem potomkiem krasnali, bo nie jestem wielkim facetem. Timothy z kolei wygląda, jakby był zawodnikiem N F L. Jest gigantyczny, silny i utalentowany. Zaczyna robić uciski na moim małym ciele krasnala, co robi niezłe wrażenie, ale smutne jest to, że nic się nie działo. Zaczął się bardzo martwić, więc podniósł mnie i położył w przejściu, kontynuując uciski, raz za razem, ale nic się nie działo. Absolutnie nic.
Timothy opowiadał, że był gotów złamać mi żebra. Cofnął pięść, myśląc, to koniec, złamię ci żebra. I gdy cofnął pięść, wziąłem oddech i odzyskałem przytomność. Dla tych, którzy są ciekawi strony medycznej, co właściwie się stało z Billem, musieliśmy wykonać awaryjne lądowanie, bo to naprawdę przyciągnęło uwagę, a ludzie rozpoznali, że coś jest desperacko nie tak. W rzeczywistości moje serce przestało bić, więc wykonaliśmy awaryjne lądowanie. Ostatecznie trafiłem na oddział kardiologiczny, gdzie okazało się, że nie miałem zawału ani udaru, nic z tych rzeczy. Kiedy mnie najpierw zbadali, nie mogli znaleźć niczego, tylko stwierdzili, że jestem odwodniony. Jednak po dalszych badaniach odkryli, że mam syndrom lub chorobę, nie do końca wiem, jak to zdefiniować, zwaną neurogenną, neurokardiogenną omdlewaniem. Technicznie jest to rodzaj, który może cię zabić, nazywany złośliwym neurokardiogennym omdlewaniem. Jedynym sposobem radzenia sobie z tym jest wszczepienie rozrusznika serca. Nie wiedzą, co to powoduje, ale ostatecznie oznacza to, że twój mózg i serce przestają współpracować, a twój mózg mówi sercu, żeby zwolniło lub przestało bić. W moim przypadku mózg mówił sercu, żeby przestało bić. Nie muszę mówić, że to nie jest dobre. Po wszczepieniu rozrusznika muszę być stymulowany średnio około sześć razy dziennie, ponieważ mój puls spada do niebezpiecznie niskiego poziomu i rozrusznik musi mnie stymulować, żeby utrzymać mnie przy życiu. To dziwne uczucie wiedzieć, że każdego dnia, kiedy kładziesz się spać, możesz nie obudzić się następnego ranka, ale muszę powiedzieć, że to potężne uczucie, kiedy budzisz się rano, zdając sobie sprawę, że dostałeś kolejny dzień życia. To tylko jedna z konsekwencji tego doświadczenia. Co do samolotu, Timothy pracował nade mną może przez dwie, trzy, cztery minuty, wykonując reanimację. Był przerażony, ale dla mnie miałem najbardziej niezwykłe doświadczenie, jakie można sobie wyobrazić. Z perspektywy czasu i przestrzeni on pracował nade mną przez dwie, trzy, cztery minuty, ale mogłem być nieobecny przez dwa, trzy, cztery miliony lat, bo to było w tej sekundzie, w mrugnięciu oka, kiedy przekroczyłem granicę czasu i przestrzeni do wymiaru bez czasu, do wieczności. Zdałem sobie sprawę, że przeniosłem się do miejsca, gdzie wszystko, co kiedykolwiek się wydarzyło i co kiedykolwiek się wydarzy, już się stało. To było głębokie objawienie, ale bez wątpienia najpotężniejszą rzeczą, jakiej doświadczyłem, było spotkanie twarzą w twarz z Bogiem.
Abyście mieli kontekst, dlaczego to jest tak znaczące, jakby samo spotkanie z Bogiem nie było wystarczająco znaczące. Kiedy dorastałem, mój ojciec był bardzo chory i przez większość mojego dzieciństwa miał umrzeć. Miał okropną, okropną chorobę, która powodowała u niego tak wielki ból, że ciągle wyładowywał się na innych. Jak wielu ludzi cierpiących, wyładowywał się na osobach najbliższych, czyli na mnie. Doświadczyłem wiele werbalnych i fizycznych nadużyć, co było trudne, bardzo trudne. Jednak najgorsze w tym wszystkim było to, że wielu z nas nakłada swoje wyobrażenia o Bogu na podstawie naszych doświadczeń z autorytetami w naszym życiu, zwłaszcza z rodzicami. I choć dorastałem w dość religijnym domu, mogłem mówić wszystkie te rzeczy, które ludzie mówią. Na przykład, czy Bóg cię kocha? O tak, Bóg cię kocha. Czy Bóg się o ciebie troszczy? Kochałem Boga. Potrafiłem mówić o tym pięknie. Ale w głębi duszy, gdybyś zapytał, czy kiedykolwiek chciałbym stanąć twarzą w twarz z Bogiem, odpowiedziałbym nie, nie, nie. Byłem przekonany, że gdyby kiedykolwiek doszło do takiego spotkania, Bóg wytknąłby mnie palcem i powiedział, że zawiodłem, rozczarowałem Go, nigdy nie osiągnąłem swojego potencjału i sprawiłem Mu wiele złości. Wierzyłem, że usłyszę głos Boga, przesiąknięty głosem mojego Ojca. Więc gdybyś zapytał, czy kocham Boga, powiedziałbym, o tak, kocham Boga, ale czy chciałbym spotkać Boga? Nie, nie jestem pewien, czy bym to zniósł. Nie chciałem być poddany horrorowi, w którym Stwórca Wszechświata mówi mi, jakim jestem nieudacznikiem. A potem go spotkałem. Nigdy nie zapomnę tego przytłaczającego uczucia bycia w obecności Boga. To było jak laser przechodzący przez moją głowę. Nagle zrozumiałem rzeczy, których wcześniej nie rozumiałem. Czułem rzeczy, których wcześniej nie czułem. Komukolwiek to był, zaufałem mu i byłem przytłoczony czystą miłością. To nie była miłość w stylu kocham cię, więc będę cię dobrze traktować, albo będę działać w sposób miłujący. Byłem w obecności totalnego ucieleśnienia miłości, w obecności autora miłości, źródła miłości. Było to wszechogarniające. Jeśli próbowałbym spojrzeć w prawo, by zobaczyć, czy jest koniec tej miłości, nie było go.
Mogłem spojrzeć w lewo, w górę. Bóg był nieskończony, a Jego miłość była tak nieskończona, głęboka i wieczna jak On sam. Jego miłość do mnie była nieograniczona i wieczna. To cię zmienia. To zmieniło mnie. Nadszedł moment, gdy trzeba było wracać. To nie było tak, że mieliśmy boską rozmowę i szliśmy złotymi ulicami. Nie było żadnych znaków, jak witamy w niebie. Byłem w obecności Boga i to wszystko, co się liczyło. Potem nadszedł czas, by wrócić. Wiele osób mówi o doświadczeniu tunelu, kiedy umierają. Kiedy ja umarłem, moje serce przestało bić. To było jak dosłowne przeniesienie z wymiaru czasu i przestrzeni do wymiaru wieczności. Powrót był podróżą. To było jakby każda scena mojego życia została pocięta na maleńkie kawałki puzli i dmuchało mi nimi jak tornado. Przechodziłem przez ten tunel, widząc scenę po scenie, po scenie, po scenie, aż w końcu wróciłem. Szczerze życzyłbym każdemu, aby umarł i wrócił, bo to zmienia sposób, w jaki żyjesz. Pierwsza rzecz spośród wielu to na pewno uznanie, że twoje życie jest darem. Następny oddech, który weźmiesz, to dar. Było to dla mnie jasne, że nawet teraz, kiedy jestem tutaj z tobą, każdy oddech, który biorę, nie jest czymś, na co zasłużyłem czy co zdobyłem. Prawda jest taka, że fakt, iż jesteśmy tu teraz, oddychając razem, to dar. To dar od Boga i jest to dar, który nie tylko mówi kocham cię czy zauważam cię, ale również mówi, że jesteś tutaj w konkretnym celu. Dar, który za chwilę otrzymasz, dar oddechu, który za chwilę weźmiesz, nie jest dany przypadkowo. Jest dany, ponieważ istnieje potężny i boski cel. To, że może nie czujesz, że znasz ten cel, nie oznacza, że on nie istnieje. Część życia polega na odkrywaniu tego celu, nauce i cierpliwości w tym procesie, a następnie świętowaniu tego. Ale bez wątpienia wiedz, że ten cel istnieje. Drugą rzeczą, która mnie całkowicie zaskoczyła, jest to, że Stwórca Wszechświata nie tylko cię zna, nie tylko cię lubi, nie tylko cię kocha, ale jest w tobie szaleńczo zakochany. Szaleńczo zakochany, pełen nadziei dla ciebie, marzeń, łez, które przelałeś, momentów zwątpienia, obaw i pytań. Bóg był z tobą przez cały ten czas. I co więcej, Bóg nie tylko cię kocha, ale jest twoim największym kibicem. Kiedy myślę o przywileju umarcia i powrotu, przypomina mi się wiele lekcji i mogę powiedzieć, że mimo że minęło już kilka lat, nie ma dnia, abym nie uznawał, jak potężnym i jakim przywilejem było mieć to doświadczenie.
Codziennie uczę się czegoś nowego o Bogu i wierzę, że to lekcja, którą każdy powinien wziąć sobie do serca. Bóg jest godzien zaufania. Twoje życie ma znaczenie i cel. Jeśli jesteś gotów się pojawić, doświadczysz trudności, tragedii, cudów, triumfów, ale najbardziej ekscytującej historii, jaką ktokolwiek może przeżyć. Jesteś tu w konkretnym celu. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Jeśli chcesz się nauczyć, jak stworzyć dochodowy kanał YouTube jak ten, kliknij link w opisie i pozwól nam pokazać Ci, jak to zrobić.